Niestety nadszedł czas pożegnań. No, nie będę już miał możliwości występ-, wystąpić w barwach Chojniczanki. Ale tak jak mówię, ja już z tą myślą byłem pogodzony, pogodzony wcześniej, także dziękuję przede wszystkim prezesom, sponsorom, że dali mi możliwość tutaj zagrać w piłkę. Cieszę się bardzo, że spędziłem tutaj tyle, tyle fajnych chwil, radosnych, smutnych, ale z tych smutnych brałem wszystko to, to, to co najlepsze. Przede wszystkim uczyłem się z tych porażek, z tych niepowodzeń. Człowiek staje się silniejszy. W moim przypadku okres pożegnań to bardzo wzruszające chwile, taki moment, bo nie wiem, co będę robił dalej, ale wydaje mi się, że już sobie piłkę odpuszczę. Czas pożegnań, wzruszająca chwila, no ale co mogę powiedzieć? No, dziękuję jeszcze raz bardzo, dziękuję bardzo kibicom, że w czasie niepowodzeń czy powodzeń zaczepiali na ulicy, pytali się jak tam, co tam. Widać bardzo, że zależy im na klubie, na wynikach, ale no tak jak mówię, to jest piłka nożna, nie zawsze wychodzi tak, jak każdy by sobie tego wyobrażał. Także piłka nożna jest brutalnym sportem, gdzie mamy tego dotkliwy bardzo wniosek, spadamy z ligi, ale mam nadzieję, że klub Chojniczanka się nie podda, będzie walczyła o jak najwyższe cele. Liczę na tych zawodników, mam nadzieję, że sobie wszystko w głowach poukładają, przemyślą, że będą chcieli zostać albo pomóc tej drużynie, to bardzo bym się cieszył. No i co? No, życzę powodzenia, tym bardziej kibice. Kibice są jedenastym zawodnikiem na boisku. Liczę na nich, że będą dopingować ten klub. No, tak mówię, dziękuję jeszcze raz bardzo. Będę przyjeżdżał, będę odwiedzał. Będziemy w stałym kontakcie, mam blisko ze Szczecina, także mam nadzieję, że klub będzie mnie też bardzo dobrze wspominał i dziękuję jeszcze raz wszystkim za, za te lata, co spędziłem w Chojniczance.